Przynieść tą.
Znaczy na tym, na...
It's time you should be mine. Yeah, you know summer love is on. I feel so free. 'Cause summer love is on. I feel so free. Yeah, 'cause summer love.
Ja chyba wiem, o co chodzi. Skąd on się dowiedział?
Rozmazało się troszkę. Bo zluj. Och nie, nie, do góry nogami, nie.
Nie lubię tego
Te taśmy będą moje odciski palców.
No. Możemy zebrać D N A, bo ja to pośliniłam. Ej.
Ja wczoraj śliniłam wszystko.
Ja też zdążyłam przed przyjściem Dominiki.
Ja też myłam zęby.
Co ty, ja myję codziennie.
I wieczorem, i rano. I...
Tego nie nagrywam.
Znaczy ten, no, weź na jakąś sierę. Ja też tu chcę być, cześć, siema. Sprzątam!
Wygram!
Cio? Prawie jest.
Co?
Spokojnie.
Jestem w harcówce!
Ja umyłam.
Gotowa? Gotowa?
Akcja.
Ja też Daj na niego numer i...
Nie po czym. Ja będę twardy. <laughs> Cześć, dobra, coś.
Co to macie? Pokaż.
Ja myślę, że soczki.
No, myślę, że będziemy mieli picie. Co się dzieje, Ola? Mm.
Nie, po prostu opuszczamy ten lokal.
Ola, pokaż, w czym uczestniczymy, w jakiej Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Pokaż.
Razem ze Fredkiem.
Zetkiem, Fredkiem. Fredkiem. Straszny porządek tutaj mamy.
No, jedź, wyczajcie. Ja.
I on zaczął i taką babkę dostał.
Nie, bo w szkołach innych byli nasi wolontariusze, to już dawno.
U nas też był wolontariusz.
Pisać tyle, ile potrzeba wam będzie i, i, i wtedy bez problemu.
Piszemy wnioski do Guci o zgodę na samochody i święty spokój.
Ale jaki to jest? Ale nie, nie wiem o, o czym mówisz.
Żebyś...
No gdzie ona poszła? Ona powiedziała, że idzie w stronę poczty i poszła mi wysłać list gdzieś jeszcze.
Ona jest głupia.
No to do tego.
Akumulator czy drugi?
Proszę, proszę.
Co to drzewie przyniosłeś?
Jakie ładne.
O kurczę.
O, czapeczki.
Czapeczki. O, to jest lepsze. Patrz.
Czekaj, czekaj, po kolei. Są czapeczki.
Najfajniejsze są te
Puzzle.
O, tu są, tu są jakieś smyczki.
No. To idzie do banku i ja specjalnie pójdę do banku. Ja takie chcę.
Bankier Woś.
Och, matko.
Ty, ile tego dali?
Dużo.
Takie, takie.
Baloniki.
Tak lubię.
Ja tu rozetnę.
O, i takie, takie serduszka.
No, ładne.
O, bardzo ładne.
Ja takie będę
I takie puzelki dla mnie.
Puzzle.
To ja idę do banku. A co dostałeś?
Takie, takie i takie.
Gdzie? A komu to dasz?
Teraz będę mógł...
Dla mnie? To my sobie to rozdamy, co nie?
Nie będzie mnie razić.
To możemy na identyfikację wziąć. No.
Jezu,
Proszę! Bo to są smyczki ze serduszkami. Możemy sobie na identyfikację, ale już jest.
Jest twoja, idziesz do komisji liczącej?
To dla nich?
A co piszecie na czapeczce?
Komisja licząca.
Nie widzę.
Będą to myśl, to, to co ma opaść, to odpadnie, nie? Ej, przepraszam, że mi świecisz po oczach. Teoretycznie.
Fajnie było.
Faktycznie później po wyschnięciu może się dalej sypać przy malowaniu.
No ale to wtedy, to wtedy najwyżej będziemy później. Później tutaj.
To trzeba zrobić.
Do Kinga i guzik jeszcze poszły. To ten, co poszły. Ale to co poszły.
E, ile was zostało? Tyle. E, w kartówce też.
Ja odkurzacz przywieźć.
Atka się pytała mamy, ale jej nie da.
Dobra, to ja tu myję. Niech wam będzie.
Full profesjonalizm.
Pięknie. Pięknie, pięknie. Pięknie.
Do domu was zatrudnię, będziecie mi sprzątać. Będziecie się kap kaprali. A, ja mam mocniejszą.
Kurde.
Weź nie przeklinaj.
Właśnie.
Paulina Rob.
Mokre.
Róża się cieszy jak zawsze, nie wiem z czego. Że ma patologię na chacie.
To bo co to był za S M S? Mam cały czas. Mam cały czas.
O nie. Mariana będzie bohaterem.
Ej, was tu nie było przed chwilą.
Jak ja bała?
Ej, te balony potrzebujesz też na ten, na scenę? Dobra.
Na scenę jednego City Lighta co najwyżej.
Dobra. A ile mam plakatów tak w ogóle? Nic nie wiem. Ja to w ogóle jestem lajcik. Tomek z, z filmu, że ja nic nie wiem. Ja tu tylko sprzątam.
Że co? Że nic nie...
ja, tu, ja tu nic nie wiem. ja tu tylko sprzątam.
Nic nie Ja przepraszam, że po gałach tak tego, ale...
Wybaczę ci to tym razem. Aga, patrz.
Do? Chętnie. Robaczek jest tylko ciepło ubrana. Tak, tak.
Ja też mam sweter!
Dobra, wyciągacie wszystko razem z wycieraczkami.
No to weźcie, ja wezmę na końcu. Może zabraknie.
To ja wezmę kilo.
Oj, się nie przeciążyło.
O Boże, tato się namęczy.
Czemu tyle pieniędzy?
Przepraszam!
Czemu tyle pozycji zobaczyłem?
Do góry, do góry, do góry. Piszę, że to dla ciebie, nie? Kwarantanna, proszę bardzo. Dla Tomka.
Adam przynieś koło i gumę
Nie ma. To ci Majtko pokazuje, że ktoś ściąga, czy coś?
Wysyła na serwer.
Aha. Długo się tak coś wysyła?
No.
No i jak to przyszło z na której się Czekaj, jeszcze poczekaj, nie przywiozę. Czekaj, poczekaj. Dobra.
Czekaj, tu jest jakiś cycuś.
Marty pociągnij sobie.
Wyrwałam coś.
Jest?
No trzymaj.
A da się to rypnąć za to? O.
Da się. Dobra, da się trzymać. Musisz przywiązać?
Nie ciapnął.
A.
Ale ty masz B T U, jestem malowany.
O, ja nie jestem malowany, mam B T U właśnie.
No właśnie o to chodzi.
Właśnie mam B T U i nie jestem malowany.
A ja mam dżinsy też nie są od malowania. O, kaka jest od malowania.
Ja już idę na chatę.
Myśmy już szukamy chyba z pięć.
Ale na pewno
Wszystko trzeba pokazać.
Gdzie teraz? Są gotowe?
No i ten. I no. Majetko mówił, weź bo mnie rani.
Nie, bo tu trzeba. Aż do szybki?
Nie, nie, to nie źle.
Ale się w kościele się to trzeba pomieszać.
Aj, fajne.
Ej, a tu gałąź, gdzie jest to taka? Weź go ułam.
Śnił mi się dzisiaj taki pan.
Podaj młotek.
Minus czterdzieści jest minimum.
Nie mam.
Dajcie mi tu młotek.
Efekty, efekty.
Daj.
Robak, daj zapałki.
Wszyscy tu coś robią, co robisz?
Ja jestem z...
On kocha New York.
I z Krzysztofa, a z Wisłą jestem.
Hara. Nic nie widać. Przecież też patrz.
Żeby nie było.
Ej, żeby nie było.
A to masz
Czuję się źle. Przemek mnie zabił wzrokiem. Tak bardzo źle się czuję.
Dobra, daj mi. Czekaj, trzeba pomieszać.
Wow.
Ja lubię takie kolorowe. Ja jeszcze nigdy, nigdy nie odcienie. Nigdy, nigdy nie widziałam takiego przypału. Ja lubię takie różne odcienie zielone.
Drugiego swojego na jednego mojego.
Jezu, to jest jakieś, co to jest, olejne?
Duszka, zamieniamy się dzisiaj butami.
Nie wiem.
Duszka,
Ej, tutaj patrzcie, jest za dużo wody.
No, a moje
patrzcie, patrzcie tak nogę. Patrzcie. Papier się cały.
Odnieść to gdzieś?
No, już niech to stoi.
Hmm? Ej, Madzia! Wielki robak.
Z mistrzowskimi oczami.
Are you alright? Możemy.
Tyle? Czy robimy jeszcze?
Nie, tyle.
Zróbcie jeszcze.
Zrobimy do końca
Jeszcze. Zdjęcia. Zdjęcia mają być i serduszka między nimi.
Wziąć serduszko, nakleić na nitkę, a Ola bierze ode mnie serduszko i przykleja drugą stronę i wychodzi serduszko na nitce.
Ej, nie kameruj mnie, nie kameruj.
Będziemy musieli to przenosić jeszcze.
Tomek, musisz to robić?
Praca sztabu, dzień przed yy, wielką orkiestrą, tak, pięknie. Jeszcze będzie dobrze.
Podasz halogena.
Mogę to pomalować?
Słuchajcie, z tej strony pasowało, żeby było równe, a z tamtej może nie być równe.
Co?
Szczur mistrzu.
Proszę otworzyć.
Pokój ludziom, dobre!
I by to bardziej dokładnie.
Ale to malują cztery blondynki,
Ale kto? Kapral, więc się nie dziwi.
A tam było wyżej.
Mhm. To, że to było robione już wczoraj.
Maja, tylko nie słuchaj. Ale było!
było, tak Właśnie.
Ola, ja też dziękuję.
Jesteśmy... Jesteśmy fizole, jesteśmy fizyczni, jak coś trzeba, to my zrobimy.
Tak, coś przenieść, Przenieść, przesunąć.
Dziękuję. Kogoś usunąć.
Przenieść, wynieść, pozamiatać.
Tak.
Przenieść, wynieść.
I kasować.
Za kilka godzin za, Za kilka godzin przesuwamy, przesuwamy hufiec kilka metrów.
przesuwamy. Jak to się rzuca, łaziora.
Tak. W tył tak. Trzeba wycofać trochę.